Przemysław Czarnek spotkał się z mieszkańcami Radomia. Oficyna przy dworku w Czarnolesie wyremontowana. Trwa budowa trzeciego etapu trasy NS. Dzień dobry, Milena Majewska, zapraszam na informacje. Minister Edukacji i Nauki Przemysław Czarnek spotkał się z mieszkańcami Radomia. Odbyło się to w ramach cyklu Rozmowy o Polsce, Rozmowy o Radomiu.
Spotkanie odbyło się w środę 9 sierpnia w Resursie Obywatelskiej. W sali zgromadzili się m.in. lokalni działacze Prawa i Sprawiedliwości, ale też mieszkańcy. Minister Przemysław Czarnek mówił m.in. o edukacji w Polsce i budżecie państwa.
Chcemy pokazywać przepaść, jaka jest między tym, co było w 2015 roku, a tym, co jest w 2023 roku. Przepaść widać chociażby na przykładzie budżetu rodzinnego. No, policzcie Państwo i zobaczcie, na czym polega wielka, potężna rewolucja godnościowa, której dokonał rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Nie zabrakło również słów o rozwoju Radomia. Według ministra edukacji i nauki miasto jest źle prowadzone przez władze samorządowe i trzeba je wspomagać.
Wspomagamy Uniwersytet Radomski, który za chwilkę będzie pełnym uniwersytetem, a Radom stanie się pełnym miastem uniwersyteckim. Wspomagamy szkolnictwo. Tylko w Radomiu dwie szkoły, które są prowadzone przez miasto Radom, otrzymają, zdaje się, około 25 milionów złotych łącznie, 25 milionów złotych łącznie około na rozwój tego szkolnictwa zawodowego w tych szkołach samorządowych. Mamy inwestycje infrastrukturalne na Radomszczyźnie. Dzisiaj chcemy o tym wszystkim rozmawiać, po to, żeby pokazać, jak może jeszcze mocniej Radom się rozwijać.
Spotkanie zostało zorganizowane w ramach cyklu Rozmowy o Polsce, Rozmowy o Radomiu. Ich organizatorem jest poseł Prawa i Sprawiedliwości Andrzej Kosztowniak.
Ważne jest to, abyśmy się spotkali z osobami, które z jednej strony podzielają nasze opinie i nasze poglądy, ale też z osobami, które nie do końca z nami się zgadzają, ale chcielibyśmy przedstawić również nasz element uzasadnienia, dlaczego tak, a nie inaczej postępujemy. Liczymy na takie ciekawe dyskusje, ale z drugiej strony również merytoryczne. Przyjeżdżamy też do Polaków, jak zawsze to czynił PiS, po to, aby tworzyć nasz wspólny program wyborczy.
Jak zapowiedział poseł PiS, w ciągu kilku tygodni planowane jest kolejne spotkanie.
Zajęcia edukacyjne, wystawy i sympozja naukowe, między innymi do tego będzie wykorzystywana oficyna wchodząca w skład zespołu dworsko-parkowego Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie. Zakończyły się prace związane z konserwacją i adaptacją XIX-wiecznego budynku. Prace związane z rewitalizacją i adaptacją oficyny dworskiej trwały 2 lata i zakończyły się w tym roku.
Podjęliśmy decyzję w pewnym momencie, że jednak należy to uratować. Poza tym no jednak jest to obiekt zabytkowy. Wynika to też z obowiązków, który na nas spoczywał. I dzisiaj jesteśmy świadkami oddania tego obiektu. I ja po pierwsze bardzo się cieszę, po drugie bardzo dziękuję panu dyrektorowi tutaj za, tak powiem, sumienną realizację tej inwestycji.
Zakres robót był bardzo szeroki. Prace konserwatorskie i adaptacyjne polegały na zaprojektowaniu nowej aranżacji pomieszczeń, tak aby budynek mógł pełnić funkcję obiektu muzealnego.
Ta oficyna wyglądała fatalnie, Państwo wiecie, zresztą można to zobaczyć na zdjęciach. Szerokie plany rozwojowe tej instytucji, o których już wspomniał pan marszałek, a więc pracujemy nad tym, aby również pozyskać pewnego rodzaju nieruchomość, nazwijmy to, w Sycynie. I dzięki dobrym rozmowom również z panem burmistrzem udaje się to powoli już finalizować.
W wyremontowanym budynku zostały wymienione kamienne schody, odtworzono oryginalne gontowe zadaszenie i wyjście do ogrodu od strony północnej na drewniany taras. Przeszły konserwację i zostały zabezpieczone przed szkodliwym działaniem warunków atmosferycznych. W kilku pomieszczeniach zostały odsłonięte drewniane ściany wieńcowe, zachowano i wyeksponowano istniejące belki stropowe. Zakupiono też wyposażenie niezbędne do pełnienia nowej funkcji użytkowej. Przez wiele lat w oficynie mieszkali kustosze muzeum.
No zupełnie inaczej wyglądała. Był to taka rzeczywiście oficynka. Był ganeczek, ławeczki, była otoczona dzikim winem. Był podział na tak dwa pokoje, trzy pokoje właściwie. Był tak pokój po prawej stronie i kuchnia, a po lewej stronie też dwa pokoje. Teraz jest to urokliwe, no wygląda to ten domek jak z bajki rzeczywiście.
Realizacja inwestycji kosztowała ponad 1 700 000 złotych, z czego 1 200 000 to środki z budżetu województwa mazowieckiego. Pozostałe 500 tysięcy pochodzi z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Mazowieckiego. Muzeum Jana Kochanowskiego w Czarnolesie jest instytucją kultury podległą samorządowi województwa mazowieckiego. Trwa budowa trzeciego etapu trasy NS. Jak zapewniają władze miasta, prace idą zgodnie z harmonogramem.
Budowa trzeciego etapu trasy NS odbywa się obecnie w okrojonym zakresie, to znaczy od ulicy Żeromskiego do Kozienickiej, a nie do ulicy Energetyków, jak pierwotnie było planowane. Powodem są finanse. Prace rozpoczęły się w czerwcu bieżącego roku i idą zgodnie z harmonogramem.
W tej chwili trwają prace od strony ulicy Kozienickiej, tam kanalizacja plus prace ziemne, położone są już obrzeża pod ciągi piesze, rowerowe, także zaczyna być widać już zarys tej trasy.
Jak dodaje wiceprezydent Tyczyński, po 15 sierpnia mają ruszyć prace związane z budową mostu. Odcinek od ulicy Żeromskiego do ulicy Kozienickiej ma mieć 2 km długości. Koszt inwestycji to 54 miliony złotych. Prace mają potrwać do końca 2024 roku.
Dawid Kwiatkowski oraz kabaret Chyba będą gwiazdami jubileuszowego 20. Festiwalu Muzyki Rozrywkowej imienia Bogusława Klimczuka. Festiwal odbędzie się w ostatni weekend sierpnia w Kozienicach.
Festiwal rozpocznie się w piątek 25 sierpnia o godzinie 18 w Centrum Kulturalno-Artystycznym w Kozienicach. W sali koncertowo-kinowej do muzycznej walki podczas koncertu finałowego 20. konkursu piosenki o nagrodę imienia Bogusława Klimczuka staną artyści, którzy zostali wyłonieni podczas eliminacji wstępnych. Na scenie zobaczymy 13 finalistów. To młodzi artyści z całego kraju, ale w gronie tym są dwie reprezentantki Kozienic.
Konkurs piosenki jest poniekąd w hołdzie dla patrona Bogusława Klimczuka. Patron Kozienickiego Domu Kultury, osoba, która urodziła się w Kozienicach, która zasłużyła się na mapie muzyki rozrywkowej, polskiej muzyki rozrywkowej, która tworzyła w latach 60. i 70. i z którą Kozienicki Dom Kultury jest bardzo związany i dlatego też organizujemy ten konkurs piosenki.
Drugi dzień festiwalu 26 sierpnia odbędzie się na terenie Ośrodka Rekreacji i Turystyki Kozienickiego Centrum Rekreacji i Sportu. Festiwal wystartuje o godzinie 19. Widzowie najpierw zobaczą występ kabaretu Chyba, a kolejnym punktem programu będzie koncert Wspomnienie o Bogusławie Klimczuku, tym razem w wykonaniu zespołu festiwalowego. Następnie przyjdzie pora na koncert galowy, czyli występ najlepszych wokalistów tegorocznej edycji oraz wręczenie nagród laureatom. Na zakończenie na scenie wystąpi Dawid Kwiatkowski.
Warto przyjść na ten festiwal, poczuć tej atmosfery, atmosfery wspaniałych wykonawców, atmosfery wspaniałego miejsca. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie, że jest to fajne wydarzenie ogólnopolskie, tak jak mówiłam, i zawsze cieszy się dużą liczbą odbiorców.
Festiwal organizowany jest od 2002 roku. Rokrocznie przyciąga do Kozienic świetnych młodych wykonawców oraz tłumy widzów. Tegoroczny festiwal z uwagi na jubileusz będzie miał wyjątkową oprawę.
Na dziś to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na sport i prognozę pogody. Do zobaczenia.